Dawid, powiedziałeś w Wiśle, że od czasu do czasu trzeba te bóle tam przeczyścić i to się stało dzisiaj w pierwszej serii.
<laughs> No tak, chyba sobie wykrakałem. E, ale w pierwszej serii treningowej, więc e, o tyle, o tyle dobrze.
Co tam się działo? Aż tak przyciągało do tego spadu, to ta bula tu jest bardzo wysoko.
E, znaczy no ona jest dość długa e, za progiem, jeżeli tam nie ma tego, tego wiaterku, który by no podparł jednak e, i pozwolił ją przenieść, no to, no to ona się szybko zbliża i czasami się zdarza, że, jej, że się jej nie przeniesie po prostu.
Tak obserwowałem cię i raczej śmiałeś się z tego, wiedziałeś, że to nie twoja wina.
E, znaczy ja to starałem się też tak analizować, no ten skok na pewno też nie był, nie był idealny i też mu brakowało, więc to z trenerem sobie obgadaliśmy. E, no ale no nie, nie ma co ukrywać, <laughs> że jednak e, główną przyczyną tutaj e, może w tym skoku nie, nie tyle był wiatr, co niski rozbieg, bo przy tym wietrze, który wtedy był, to wyższa belka by pomogła.
Druga, trzecia seria to już taki zastrzyk pewności siebie?
E, znaczy no po tym, po tym pierwszym skoku no dostałem e, uwagę od trenera. E, przegadaliśmy co, co i jak, e, no i od, od drugiego to zaczęło fajnie funkcjonować. E, teraz w kwali też całkiem okej, chociaż tam miałem lekki problem zaraz za progiem, bo mi troszeczkę nartę e, odciągło i, i musiałem to korygować. Myślę, że tam no trochę, trochę straciłem, więc tutaj będziemy mieli e, pole do, do analizy e, z trenerem, dlaczego tak się stało i co zrobić, żeby się już tak nie, nie działo.
Pole do analizy, ale też pole do popisu dzisiaj, bo tak jak mówiłeś, bardzo niskie prędkości na tak dużej skoczni, to wymaga od was czegoś ekstra?
Szczęścia wymaga ekstra, żeby ten wiaterek jednak pomagał za progiem, bo no przy takiej prędkości jak, jak tam nie ma, czy ten wiaterek jest trochę słabszy, no to myślę, że no parę razy to można było dzisiaj zaobserwować na skoczni, kiedy, kiedy było troszeczkę mniej tego wiatru, no to, to jednak ta, ta bula się bardzo szybko zbliża.
Krąży tu święty Mikołaj, list przywieziony.
Dzisiaj go widziałem tylko w telewizji, ale może jutro będzie.
Czyli nie wiadomo, czy istnieje.
No wiadomo, co ro- w tamtym roku był, dwa lata temu był, także ja mi tam nikt nic nie nagada, wiesz.
Kamil, moje spostrzeżenie, wyprowadź mnie z błędu, z błędu lub potwierdź. Prędkości najazdowe, coś z pozycją nie gra, czy, czy, czy to z czegoś innego wynika?
Aż tak było źle? No nie, bo ja nie patrzyłem dzisiaj w ogóle na prędkości, to mu się ciebie pytam, no nie?
Tak patrzyłem, bo ponad kilometr mniej w kwalifikacjach od tej czołówki.
No to trochę im dałem dzisiaj fory, ale jutro się postaram jeździć lepiej. <laughs> Nie, dzisiaj generalnie skoki na plus, bo te, te technicznie to wszystko wyglądało, wyglądało dobrze. Eee, no wiadomo, że cały czas może nie walczę, ale też muszę kontrolować tą pozycję. Nie, nie jest jeszcze tak w stu procentach, jakbym chciał, że po prostu ruszam z belki i wszystko, wszystko działa automatycznie, tylko bardziej muszę myśleć o, o niektórych rzeczach, które muszę e, właśnie wykonać. E, no i przez to może jest po prostu, nie jest to tak luźno, jak, jak być powinno. No ale to są takie szczegóły, które po prostu e, mam całą zimę, żeby, żeby sobie dopracować.
A propos zimy, ja rozumiem, że pierwsza seria treningowa to był taki test tego naturalnego śniegu, jak się po nim jeździ.
<laughs> No miałem trochę jazdy z góry, to prawda. Dobrze. Przyjmijmy, że tak było. <laughs>
Nie, tak poważnie, to trener na przykład was ostrzegał, żeby troszkę tak asekuracyjnie lądować dzisiaj, bo to jest coś zupełnie innego niż w Wiśle, czy, czy, czy tutaj doświadczenie gra rolę?
Nie. Nie no, wydaje mi się, że każdy z nas wie, czy jak pada świeży śnieg, no to będzie, będzie trochę przytrzymywać na, na zeskoku, ale dzisiaj było bardzo dobrze. Ja generalnie lubię ten, tą skocznię pod tym względem, że jak chodzi o zeskok, to zawsze jest równiutko ee, i tutaj się nie ma, nie ma czego doczepić.
A Kamil Stoch przygotował list do Świętego Mikołaja?
Przygotował, ale nie wiem, czy dotarł do niego. Będę, muszę się go zapytać, czy ma dla mnie jakiś prezencik.
A Kamil Stoch był grzeczny w minionym roku.
No pewnie, no pewnie. <laughs>
Taki wymarzony prezent?
Mm, nie będę zdradzał. Mam taki jeden. Ale to pewnie po karierze się spełni. Nie?
Oj.
Dobra, zdradzę. Święty spokój. <laughs>
Dzięki.